Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla lwa na marzec 2022 roku. Rozkład będę robiła z talii Millennium Thoth Tarot. Oczywiście karty były tasowane. Potasuję jeszcze tutaj na wizji. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją, na co jeszcze po prostu zwrócić w tym miesiącu uwagę, a co sobie warto uświadomić, może z czym popracować. Dobrze. Myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj mamy. Dobrze, mam tutaj rycerza, pod spodem mamy rycerza buław. I tak, w przeszłości rycerz mieczy, w teraźniejszości królowa kielichów, w przyszłości paź buław. Karta rada, pustelnik, środowisko, otoczenie, mak. Trudność 10 denarów. Jak pokonać? 6 buław. I wynik rada 8 kielichów. Dobrze. Pod spodem, tak jak powiedziałam, macie rycerza buław, czyli takie pójście za tym, co Wam sprawia przyjemność, kierowanie się w tym kierunku. Zwracaniem się może tak bardziej. Natomiast w przeszłości pokazuje się rycerz mieczy, czyli taka szybka energia. Może decyzje jakieś, które podejmowaliście, były takie spontaniczne, szybkie, nieprzemyślane, nietrafione mogą być, tak? Jest tutaj dużo właśnie takiej impulsywnej energii. Może po prostu właśnie w momencie często jakichś tam nieporozumień, tak jak jesteśmy zdenerwowani, też często takie możemy decyzje właśnie impulsywne podejmować, tak? Jakieś słowa takie mogą paść, których później w przyszłości możemy też żałować, bo ten rycerz mieczy za bardzo się nie zastanawia, nie myśli, tylko działa. Czasami jest też ta energia taka potrzebna, tak, żeby właśnie zadziałać w punkt, tak? No ale to różnie będzie wyglądać. Myślę, że to będzie tutaj miało też znaczenie i wpływ na teraźniejszość i przyszłość.
Natomiast w teraźniejszości pokazała się Królowa Kielichów, czyli taka fajna energia miłości, zrozumienia, ciepła, otwartości na tą drugą osobę, więc możecie być właśnie w takiej energii, takiej przyjmującej też od innych, ciepłej, tak, z taką miłością właśnie bezwarunkową. Może to być też jakaś osoba w Waszym otoczeniu, tak, która się po prostu tutaj w teraźniejszości pojawia, która właśnie ma takie cechy, tak, dużo takiej miłości matczynej. Więc tutaj bardzo, bardzo ładnie, tak, miękka energia, tak jak powiedziałam, bardziej przyjmująca. Natomiast w przyszłości pokazuje się paź buław. Fajna, młodzieńcza energia, trochę dziecinna, tak? Więc tutaj no jedynie co nie można tutaj powiedzieć, no to jest tutaj dużo tej spontaniczności w tym paziu, tak? Może nie jest właśnie on dojrzały, może te jego decyzje nie są wszystkie dojrzałe, ale jest taka chęć działania, jest ta ciekawość, spontaniczność, zachwyt, więc tutaj tego typu mamy energię. Oczywiście też to może być jakieś dziecko, tak? Jakaś osoba z Waszego otoczenia, ale jak najbardziej to może być Wasza energia, tak? Chęć czegoś poznania, wchodzenia w jakieś nowe tematy, z takim dużym entuzjazmem, ciekawością, otwartością i trochę może i naiwnością, tak? Ale też ta energia właśnie, taki jest jej urok, tak? Ta naiwność jest też urokiem w tej energii. Natomiast karta rada, mamy tutaj pustelnika, żeby zatrzymać się. Są to wielkie arkana, jedyne zresztą. Żeby też dać sobie czas, żeby spędzić ze sobą czas, żeby się wsłuchać w siebie, czego potrzebujecie. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu starajcie się zatrzymać i znaleźć w sobie tą odpowiedź, tak? Nigdzie na zewnątrz. To jest właśnie rada, szukajcie w sobie odpowiedzi. Jeżeli nurtują Was jakieś pytania, tak? Nie macie odpowiedzi, to szukajcie w sobie, tak? I znajdziecie. Są to wielkie arkana, czasami to potrzeba więcej czasu, raz mniej, raz więcej, ale ta energia też mówi o tym właśnie, że może będziecie przez jakiś dłuższy czas potrzebować właśnie tych odpowiedzi, że będą przychodziły do Was jakieś pytania, tak, na które nie będziecie znać tej odpowiedzi, to po prostu szukajcie jej w sobie.
Więc tutaj mamy taką wskazówkę. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako mag, czyli też taki, też młodzieńcza energia, a też twórcza bardzo energia, odważna. Może ta osoba być bardzo odważna, podejmować jakieś działania, być pewna siebie, swoich umiejętności, chociaż tak naprawdę może nie mieć w tej dziedzinie żadnego doświadczenia, ale ona po prostu się nie koncentruje na tym, ona się koncentruje to, co chce zrobić, tak? I po prostu robi to. I <laughs> często takim osobom się właśnie udaje, ponieważ one nie zastanawiają się, czy, że im czegoś brakuje, jakiejś wiedzy, że czegoś może nie potrafią. Nie, one rzucają się i to, co mają pod ręką, tak? I robią z tych rzeczy różne cuda, tak? Więc bardzo piękna, fajna energia. Oczywiście też jest to energia, która, jeżeli chodzi o cień tej energii, że może po prostu robić rzeczy takie efektowne, tak? Tylko dla oka, że może tylko czarować, opowiadać różne rzeczy, fantazjować, tak? A nie ma to nic wspólnego, może nie mieć to nic z rzeczywistością, tak? Jak jest naprawdę. Ale ma tą lekkość i umiejętność takiego czarowania i skupiania na sobie uwagi. I to też są wielkie arkana. Zwróćmy uwagę, mamy tutaj pustelnika właśnie i tego maga. Natomiast trudnością jest 10 denarów. Trudnością może być system, tak? I na przykład Wy w tym systemie. Może ten system nie do końca wygląda tak, jak Wy byście chcieli. Może są właśnie tutaj jakieś kłopoty z jakąś osobą z tego systemu, tak? Że nie możecie na przykład właśnie dojść do jakiegoś tam, powiedzmy, porozumienia. Ale tak jak powiedziałam, no jesteście częścią tego systemu, tak? I ważne jest, żeby jednak, żeby tutaj zapanowała jakaś harmonia, tak? No i co tutaj zrobić? No jest 6 buław. Po pierwsze działać. I tutaj ta energia mówi, że jesteście na takiej tutaj pozycji, że wygracie, tak? Że po prostu, żebyście się tak za bardzo tym nie przejmowali, że macie duże szanse na wygraną, tak? W tej sprawie, tak? Związanej z tym systemem. Że będzie Wam łatwo osiągnąć sukces, wystarczy po prostu sięgnąć po to, a sięgnąć to właśnie poprzez działania, tak? Tu są buławy, więc po prostu, no po prostu działajcie, tak?
Wynik rada. Mamy tutaj 8 kielichów. Myślę, że to może być też rada, tak, żeby pożegnać to, co już nie służy, tak? Może też właśnie ten pustelnik po to jest potrzebny, żeby nie odwracać się od tego, co już po prostu Wam nie służy, co nie daje Wam już radości emocjonalnej, żeby od tego odchodzić, tak? Żeby jeżeli właśnie serce Was w jakimś kierunku wzywa, ciągnie, to po prostu dać sobie, pozwolić sobie na to. Może właśnie to dotyczy tego systemu, tak? Że jesteście w stanie, mimo że odpuścicie coś sobie, tak? Że z czegoś zrezygnujecie, pójdziecie w innym kierunku. Też tutaj był rycerz buław, tak? Że pójdziecie w innym kierunku. W kierunku, gdzie jest właśnie Wam dobrze, tak? Bo tu już się nie spełniacie, tu już nie czerpiecie tej radości, tak? Więc macie szansę odnieść sukces, tak? W tej innej konfiguracji jakiejś też jesteście w stanie odnieść sukces. Więc tutaj się nie przejmujcie też aż tak bardzo tym systemem. Dacie sobie radę w tym systemie, tak? Zwróćcie uwagę na to, co Wam sprawia po prostu przyjemność i to, co już mówię, nie sprawdza się, odetnijcie się od tego. Czas się widocznie odwrócić, tak? Wiem, że to mogło być drogie, że to mogło być, to może się wiązać z pięknymi chwilami, pięknym czasem, tak? Ale no, życie się zmienia, idzie do przodu i też właśnie trzeba iść, tak, za tą zmianą. Więc tak to tutaj wygląda. I tak jak powiedziałam, te zmiany też mogą dotykać właśnie waszego systemu, czyli to są takie, bym powiedziała, ważne zmiany, więc dlatego też warto wsłuchać się w siebie i szukać tych wszystkich odpowiedzi na właśnie ważne pytania, na nurtujące Was, może właśnie dotyczące tych 8 kielichów, właśnie w sobie. Nie gdzieś na zewnątrz, nie gdzieś u koleżanki, u kolegi, nie radzić się, tak, tylko po prostu w sobie szukać, bo Wy najlepiej wiecie, czego potrzebujecie, co jest dla Was dobre, a co jest złe, tak? Dobrze. W sumie jest bardzo fajne tak naprawdę to czytanie, bo możecie też troszeczkę wyczyścić w swoim życiu, tak, zmienić na lepsze, tak, możecie więcej czerpać z tego radości życia, tak. Po prostu, tak jak powiedziałam, no coś już przestało działać i po prostu trzeba zmienić kierunek czasami. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją.
Dobrze, dla lwów. Kocham siebie i troszczę się o siebie w mądry sposób. Wybieram to, co jest dla mnie najlepsze. No to jest w punkt ta afirmacja, 8 kielichów, tak? Wybieracie to, co jest najlepsze, tak? Oj, przepraszam. Ten rycerz buław, tak? On idzie właśnie tam, gdzie jest mu dobrze. Tam, gdzie się spełnia, gdzie go chcą, gdzie go potrzebują, tak? Więc kocham siebie i troszczę się o siebie w mądry sposób, więc róbcie to w mądry sposób, tak? Ten pustelnik, żeby to były przemyślane decyzje. I wtedy właśnie będą mądre, tak? Bo to będą wasze decyzje. I wybierajcie to, co jest najlepsze i po prostu zdobywajcie to, tak? I macie naprawdę duże, duże szanse na wielki sukces. Możecie być nawet też przez innych podziwiani za tą swoją postawę, za te działania, tak? Więc tak wygląda czytanie dla lwów na marzec 2022 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!